Siema, wjeżdża update, tak jak powiedziałem. Yy, pozwoliłem sobie na dziesięć divine'ów w całości i tak jak mówiłem w ostatnim filmiku, założyliśmy sobie to, Giant's Blood, i wymieniliśmy broń na taką. Dlaczego? Z tego tytułu, że jednoręczne bronie mają ten mnożnik do skilli maksymalnie do piątego poziomu, a już dwuręczne do siódmego. To jest najwyższa wartość. A tak jak mówiłem wcześniej, totemy skalują się z levelem, więc, więc na plus. Jedyne, co tutaj może nie pasować, to potraja nam atrybuty, które są wymagane do założenia broni. Tutaj jest osiemdziesiąt pięć siły i dwadzieścia jeden intelektu. Tej siły było, nie pamiętam ile, sto, no coś około stu dziesięciu, tak? Czyli razy trzy to by było przeszło trzysta siły, tyle byśmy nie dali rady, więc ja tutaj się pokusiłem, żeby, żeby wrzucić sobie coś takiego. Soul Core on Zatipi, czyli dwadzieścia procent wymagań siłowych jest przekształcane na inteligencję. Zaryzykowałem dlatego, że mam trochę inteligencji w dwóch przedmiotach, więc łatwiej byłoby mi zdobyć te sześćdziesiąt trzy. Dużo nie trzeba było przekładać, bo raptem cztery, pięć dodatkowych punktów w drzewku. No mamy, mamy, mamy z delikatną górką tej siły, ale to za chwilę powiem dlaczego. Jeżeli chodzi o drzewko, dobiliśmy dziewięćdziesiąty drugi poziom i odblokowaliśmy sobie tutaj gniazdo na, na kryształ. Ale żeby sobie pomóc trochę z tymi atrybutami, to odjąłem tutaj sześć punktów i dołożyłem je tutaj. Tu mamy wszędzie po trzy atrybuty i dziesięć procent więcej wszystkich atrybutów. Ten kryształ siedział sobie na samej górze, a z, z uwagi na to, że tutaj mamy bardzo fajną pozycję, to kupiłem sobie coś takiego. Chyba pięć eksaltów dałem. Wszystkie małe pasywki dają nam dodatkowo do globalnego, globalnych obrażeń fizycznych, obrażeń od totemów i szybkość kładzenia totemu, czy tam stawiania go. A wszystkie te średnie, średnie punkty dają nam dodatkowe trzy procent regeneracji. Więc jak sobie spojrzymy, oprócz bloka mamy jeszcze tutaj dodatkowe trzy mody i oprócz kolejnego bloka mamy tą regenerację, więc spoko. Jeżeli chodzi o drzewko, to tyle ze zmian.
Hmm. Siedzieliśmy na dwudziestu sześciu tysiącach damage'u, a teraz mamy trzydzieści siedem tysięcy sześćset. Yy, doszło nam jeszcze takie coś, Orb of Storms, dlatego mamy trochę więcej intelektu niż potrzebujemy do założenia tylko tego. Yy, co to robi? Może sobie pokażemy. Jeżeli staniemy w obrębie tego, to działają na nas Font of Blood i Font of Rage, czyli próbowałem to w słowniku wyszukać, chrzcielnica czy coś, nie czcionka. Yy, jeżeli stoimy w okręgu tego, to regeneruje nam więcej życia i regeneruje nam rage. Więc nie trzeba walić w bęben, a tylko sobie to odnawiać i biegać w kółko. I tego rage'a cały czas mamy na full. I zobaczcie, jaki ten damage z rage'em jest. sześćdziesiąt dwa. Czy coś tu jeszcze dojdzie? sześćdziesiąt siedem mi się wydawało chyba, że to jest maksymalnie sześćdziesiąt trzy. Zależy, który duszek się pokaże. O, sześćdziesiąt siedem i pół, sześćdziesiąt siedem sześćset. O, nie wspomniałem wcześniej, te duszki, jak się pokażą, one jeszcze mają swoje dodatkowe tutaj bonusy. Tutaj za yy, ten z trąbką daje nam dodatkowy atak speed i dodatkowy damage, a żółw daje nam dodatkowe dwadzieścia pięć procent do bloku i czterdzieści procent większy def. Czyli coś tam tutaj zwiększy. Mm. Regeneracja. Oscylowaliśmy maksymalnie w okolicach ośmiuset osiemdziesięciu, teraz mamy prawie tysiąc pięćdziesiąt, więc jeszcze lepiej. Co prawda nie, nie trwa to długo, ale jeżeli będziemy to odnawiali co chwilę, to, to na spokojnie przetrwamy wszystko. Tutaj, żeby nie być gołosłownym, yy, wejdziemy sobie na bossa, tutaj sobie do niego doszedłem. Zobaczymy, czy damy radę na, na filmie, czy nie. Ja już kilka tych bossów zrobiłem, jako że budżet sobie zmieniłem z jednego Divina na w sumie dziesięć, to robiąc te bossy bardzo szybko i bardzo łatwo można się odkuć. Ja już kilka z nich zrobiłem. To przynajmniej, przynajmniej dwa Diviny z trzech bossów można sobie odebrać. Więc się zwraca. Teraz, kiedy one są już widoczne na mapie, szybciej się je farmi.
Szkoda, że nie wymyślili jeszcze czegoś nowego. To są bossy z fabuły. To jest akurat bossem z pierwszego aktu. Ale zobaczymy, co dadzą przy kolejnym patchu.
The air grows colder. Agnar the Ruined. Agnar the Impaler. As swift as death. And imbued.
No chyba damage nie jest zły, co? Dosyć szybko nam zszedł, jak na totemy i nadal budżetowy build. Pojawia się dużo filmów, gdzie ludzie kasują te bossy na dwa hity, ale włożone mają też odpowiednio dużo, bo latają na przykład na amulecie, który kosztuje w, i psuje market w tym momencie około, nie wiem, stu pięćdziesięciu divine'ów. No, szkoda, że tylko jeden. No dobra, to by było tyle z update'u. Może przy weekendzie wleci kolejny. Może sobie jeszcze podbijemy troszkę. Zastanawiam się, czy czegoś nie przerolować tutaj. Nie tu, tu jest attack speed. Nie dołożyć czegoś pod attack speed i nie wrzucić troszkę większego kryształu, który da nam więcej siły i życia. On też odpowiednio więcej kosztuje, ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, ile do weekendu dam radę wyfarmić na tych bossach i, i tyle. Na razie.